Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do studium poselstwa do Laodycei. Ponieważ ten temat jest dość szeroki, będziemy go studiować w kilku częściach. A teraz na początku skłońmy czoła do modlitwy. Nasz drogi Panie, który mieszkasz w niebie, kierujemy nasze prośby i błagania do przedsionka Najświętszego Świątyni Niebiańskiej, w której pełnisz dla nas arcykapłańską służbę, jako miłujący nas orędownik. Powierzamy nasze myśli Tobie, a Duch Święty, który w Twoim zastępstwie działa na tej ziemi, niech nam dopomoże jasno zrozumieć treść tego wykładu. Prosimy o to w imieniu Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Przystąpimy teraz do rozważania poselstwa do Laodycji i rozpoczniemy je tekstem z objawienia trzeciego rozdziału czternastego wiersza. <clears throat> A do anioła zboru w Laodycji napisz: to mówi ten, który jest Amen, świadek wierny i prawdziwy, początek stworzenia Bożego. Znam uczynki Twoje, żeś ani zimny, ani gorący. Obyś był zimny albo gorący. A tak, żeś letni, a nie gorący, ani zimny, wypluję cię z ust moich. Ponieważ mówisz, bogaty jestem i wzbogaciłem się i niczego nie potrzebuję, a nie wiesz, żeś pożałowania godzien nędzarz, biedak, ślepy i goły.
Radzę ci, abyś nabył u mnie złota w ogniu wypróbowanego, abyś się wzbogacił i abyś przyodział szaty białe, aby nie wystąpiła na jaw haniebna nagość twoja, oraz maści, by nią namaścić oczy twoje, abyś przejrzał. Wszystkich, których miłuję, karcę i smagam. Bądź tedy gorliwy i upamiętaj się. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Zwycięzcy pozwolę zasiąść ze mną na moim tronie, jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem wraz z Ojcem moim na jego tronie. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów. Koniec cytatu. Tak jak zawsze, drodzy, temat ten będziemy rozważać według następującej kolejności. Najpierw rozważamy znaczenie imienia danego zborowi, potem przedstawienie się Jezusa temu zborowi, potem poselstwo do tego zboru, a na koniec obietnice dane temu zborowi. W tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku Pan Bóg rozpoczął przez Williama Millera posyłać poselstwo trójanielskie. To poselstwo miało za cel wykształcić w ludzie Bożym stan filadelfijski. W okresie czasu tysiąc osiemset czterdziestego czwartego poselstwo to nie zostało podane w zupełnym rozkwicie. W czasie lat tysiąc osiemset osiemdziesiąt ósmy do tysiąc dziewięćset jeden zostało dane o wiele więcej światła, a dziś Pan Bóg daje nam jeszcze więcej światła. Czy zauważyliście, że dzisiaj mamy więcej światła niż uczył William Miller? A co najmniej tyle, o ile nie więcej niż głosili Waggoner i Jones. Duch proroctwa mówi, że oni głosili początek światła czwartego anioła. Czy wierzycie, że osobiście nie znamy jeszcze całego światła poselstwa trójanielskiego? Jeszcze wiele spraw musi nam zostać objawione. Dzisiaj mamy tylko słabe przebłyski tego wspaniałego światła, które niestety nie jest jeszcze znane ludowi Bożemu. To światło przeznaczone jest do zmienienia człowieka i do ugruntowania w nim boskiego charakteru. Ono nie jest przeznaczone tylko do udzielania informacji. Z tego powodu czytamy na końcu trójanielskiego poselstwa: Tuć jest cierpliwość świętych, tuć są ci, którzy zachowują przykazania i mają wiarę Jezusa.
To jest, drodzy, końcowy efekt poselstwa trójanielskiego. To jest cel, nad którym Pan Bóg pracuje. Jak już poprzednio rozważaliśmy, że Jezus oczyszcza i przepławia to srebro stopień po stopniu. To ogromne rozczarowanie było druzgocącym ciosem dla ruchu adwentowego. Przeczytajmy cytat z Wielkiego Boju. Historia starożytnego Izraela jest świetną ilustracją doświadczeń adwentystów. Bóg prowadził swój lud w ruchu adwentowym tak samo, jak kierował dziećmi Izraela podczas wyjścia z Egiptu. Wielkie rozczarowanie tych pierwszych było próbą wiary podobną do tej, jakiej doświadczyli Izraelici nad Morzem Czerwonym. Gdyby nadal ufali kierującej nimi dłoni, która była z nimi w poprzednich doświadczeniach, oglądaliby zbawienie Boże. Gdyby wszyscy, którzy wspólnie działali w roku tysiąc osiemset czterdziestym czwartym, przyjęli poselstwo trzeciego anioła i głosili je, wspomagani Duchem Świętym, Bóg przydałby ich wysiłkom swej potężnej mocy. Morze światła zostałoby wylane na świat, a ludzie byliby ostrzeżeni. Dzieło zostałoby ukończone i Chrystus przyszedłby po swój lud, aby go zbawić. Koniec cytatu. Zastanówmy się nad tym bliżej. Przed tym wielkim rozczarowaniem oczekiwało w ruchu adwentowym około dwustu tysięcy ludzi na powtórne przyjście Chrystusa. Gdy nadeszło to ogromne rozczarowanie, prawie wszyscy odeszli, gdyż pozostało zaledwie pięćdziesiąt do stu osób. To był dla tego ruchu naprawdę okropny cios. Dopiero co czytaliśmy, iż gdyby wszyscy z tych dwustu tysięcy pozostali wierni poselstwu i postępowaliby wiernie w, w ogłoszeniu Ewangelii, wtedy dzieło zakończyłoby się szybko. Niestety my dzisiaj nie bylibyśmy w Królestwie Bożym, a to dlatego, bo byśmy się w ogóle nie narodzili. To wielkie rozczarowanie było ciosem o takim rozmiarze, że ono odwlekło zakończenie dzieła Bożego na ziemi i przerwało rozwój stanu zboru filadelfijskiego. Pan Bóg przedsięwziął bardzo istotne kroki w celu zapobieżenia temu rozczarowaniu. Powołał dwóch mężów, Hazena Fossa i Williama Foya. Dał im widzenia, które miały wyjaśnić i powiedzieć ludowi, co nastanie.
Niestety obaj ci mężczyźni wzbraniali się głosić to wyznaczone im dzieło Boże. Wynikiem tego było owe wielkie rozczarowanie i ono spadło nieoczekiwanie na nieprzygotowany lud i prawie wszyscy okazali się niezdolnymi do przetrzymania próby. Gdy owi ludzie zbliżali się do dnia dwudziestego drugiego października tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku, wyprzedawali wszystko, co mieli, a pieniądze dali na rozwój dzieła. W ten sposób, bez pieniędzy, lekko ubrani, bez domów, ziemi, środków do życia i innych zasobów, wyszli na spotkanie ostrej amerykańskiej zimy. Możecie sobie wyobrazić, jakie okropne musiało być to dla nich doświadczenie? Czy możecie wyobrazić sobie, że macie przeżyć zimę bez żywności, odpowiednich ubrań, pieniędzy, domów? Przy tym wyśmiewa was cały świat, nie macie żadnych przyjaciół, a tylko samych wrogów i naśmiewców. Na pewno nikt z nas nie chciałby przechodzić przez takie doświadczenie. W tej sytuacji czym przede wszystkim byliby zainteresowani owi pozostali wierzący? Zapewnieniem sobie bytu, zdobyciem pieniędzy, zdobyciem żywności, ubrań, domów i posiadłości. Po tym jak już raz sprzedali, utracili wszystko, zakorzeniło się w nich przekonanie, że tego błędu nigdy już nie powtórzą. To była z ich strony naturalna reakcja. Jednak reakcje prowadzą też do krańcowości. W Polsce przetłumaczone są świadectwa dla Kościoła. W pierwszym tomie możemy przeczytać rozdział zdecydowanie opisujący ducha łakomstwa, który ogarnął wierzących w tamtych czasach. Ludzie budowali dom za domem i kupowali wiele posiadłości. Dzieło Boże było zaniedbywane przez to, że poświęcali się gromadzeniu doczesnych bogactw, coraz bardziej zaniedbywali swoje duchowe życie i prawie niedostrzegalnie rozwijał się w nich stan zboru Laodycji. Oni zagubili Ewangelię, która jest prawdziwym trójanielskim poselstwem i przez to stawali się biednymi, ślepymi i gołymi nędzarzami. W ten sposób wśród ludu Bożego w parę lat po roku tysiąc osiemset czterdziestym czwartym zniknął duch Filadelfii, a wprowadził się do nich duch Laodycji. Pierwsze świadectwo o poselstwie do Laodycji zostało dane w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku, a znajdujemy je zapisane w pierwszym tomie ze Skarbnicy Świadectw Z wydawnictwa Poselstwa Wyzwolenia jest to na stronie dwudziestej siódmej. Czytamy tam. W widzeniu zobaczyłam Kościół, do którego anioł powiedział: Jezus mówi do was, bądźcie gorliwi i pokutujcie. Widziałam, że to wezwanie należy traktować poważnie, bo jest za co żałować. Stan światowości, samolubstwa i chciwości pożera duchowość i życie ludu Bożego. Koniec cytatu. Uważam, że dobrze będzie, jeżeli wyobrazimy sobie, jak to odczuwał ten lud. Wstawmy się w ich położenie. Staliśmy się członkami ruchu, który oczekuje na rychłe, powtórne przyjście Chrystusa. Bez ociągania sprzedaliśmy wszystko. Przecież Chrystus zaraz przyjdzie i po co nam owe dobra? Wszystko sprzedaliśmy, a pieniądze daliśmy na ogłoszenie poselstwa. Oczekiwany dzień nadchodzi, lecz Chrystus nie pojawia się. Czy wtedy nie pomyślicie, niepotrzebnie sprzedaliśmy wszystko, popełniliśmy okropny w skutkach błąd? Czy w tej trudnej sytuacji zimowej pory roku nie powiemy już nigdy więcej? Następnym razem będziemy o wiele ostrożniejsi. Przynajmniej będziemy pewni, że potrzeby naszych rodzin są zabezpieczone. Nigdy więcej nie chcemy słyszeć płaczu głodnych dzieci. Czy teraz, drodzy, możecie lepiej wyobrazić sobie tamtą sytuację? W tym świetle możemy teraz łatwiej zrozumieć, dlaczego zabiega się o światowy byt i finansowe zabezpieczenie. Mimo to nie ma żadnego usprawiedliwienia na to, że te rzeczy stały się ich pierwszoplanową potrzebą. Właśnie w taki sposób został popełniony ów błąd. Lecz to była ich własna wina. Warto zastanowić się nad tymi dalekosiężnymi następstwami błędu, które zostały uczynione w zborze Bożym. Czy Kościół adwentowy podniósł się kiedykolwiek z tego błędu? Nigdy. Przynajmniej dotychczas nie. Gdy tylko raz wpadli w stan zboru laodycejskiego jako całość, jako organizacja, dotychczas nie podnieśli się z tego upadku. Można powiedzieć, że ich upadek pogłębia się coraz bardziej. To jest też powodem, dlaczego po dzisiejszy dzień nie nastąpiło wylanie Ducha Świętego.
Porównajmy to z Kościołem apostolskim. O tym rozważaliśmy już tutaj. Już. Tutaj przypomnimy tylko ważniejsze myśli. W Kościele apostolskim walczyły o panowanie dwie potężne siły, a to tajemnica nieprawości i tajemnica pobożności. Tajemnica nieprawości była reprezentowana przez braci kierujących zborem w Jerozolimie. W tym czasie apostoł Paweł głosił gorliwie, że Chrystus jest głową zboru i nieustannie kierował się do Chrystusa, aby stosować się do Jego wskazówek i poleceń. W końcu apostoł Paweł przychodzi po raz ostatni do Jerozolimy, a bracia kierujący organizacją kościelną mówią do niego: Pawle, mamy wielki problem. Z powodu twoich kazań zbór cierpi okropne prześladowanie. Prosimy, abyś nam pomógł w tej sprawie. A dokładnie ich słowa brzmiały następująco. Uczyń tak, jak ci powiemy. Niestety apostoł Paweł zastosował się do tego błędu. Był to błąd, który zaciążył na zborze apostolskim. Ten błąd dał kierującym braciom w Jerozolimie kontrolę nad Kościołem i oddalił apostoła Pawła z jego pozycji proroka Bożego w Kościele. Kościół został wprowadzony na nowe tory. Gdy, a, gdyby apostoł Paweł powiedział: nie będę czynił to, co wy mi mówicie, lecz będę czynił to, co Pan Bóg mi każe, wtedy nigdy nie nastąpiłby ten upadek. Tajemnica pobożności pozostałaby w Kościele, a tajemnica nieprawości zostałaby odrzucona. Jednak po tym uczynionym błędzie Kościół nie podniósł się już z upadku. W miejsce tego powstał jeszcze większy upadek, nastało ciemne średniowiecze. Papiestwo opanowało świat, a Pan Bóg musiał powołać nowy ruch, mianowicie potężne zbory reformacyjne. Podobnie błąd, który popełniono w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku, był nieszczęściem dla zboru adwentowego. Prześledźmy jeszcze raz główne punkty tego błędu. Z powodu ciemności średniowiecza adwentyści oczekiwali, że Chrystus przyjdzie na ziemię w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku, a nie do Najświętszego Niebiańskiej Świątyni. Kościół katolicki uczył, że każda budowla Kościoła katolickiego jest prawdziwym odbiciem starotestamentowej świątyni.
W ten sposób ludzie byli kierowani na szukanie świątyni na ziemi, a nie w niebie. Dlatego też pod słowem oczyszczenie świątyni wyobrażali sobie oczyszczenie ziemi. O ile ten błąd nie zostanie naprawiony i nauka o tym nie zostanie przedstawiona we właściwym świetle, powstanie ogromne rozczarowanie. Aby temu przeszkodzić, Pan Bóg powołał dwóch mężów, Fosa i Foja. Dał im widzenie, aby skorygowali ten błąd. Jednak oni nie chcieli przekazać to poselstwo. Z tego właśnie powodu powstało to ogromne rozczarowanie. To wywołało, wywołało niewymowne i niepotrzebne cierpienia wśród ludu Bożego, tak że prawie wszyscy odeszli od tego ruchu, aby nigdy do niego nie wrócić. Pozostali wierni członkowie otrzymali twardą lekcję i z powodu niej stopniowo odwracali się od całkowitego do ostrożnego oddania się sprawie Bożej. W ten sposób poczęli coraz więcej troszczyć się o ziemskie dobra, aniżeli niebiańskie. To był alarmujący rozwój wypadków. Jednak to nie był całkowity upadek ruchu adwentowego. Oczywiście nie wszyscy zajęli takie stanowisko. <clears throat> Były jednostki, które z filadelfijską gorliwością usiłowały usunąć ze zboru wkradający się stan laodycejski, a wprowadzić tam na nowo stan filadelfijski. Dużo później, po czterdzieści cztery lata po, po tym wydarzeniu, Pan Bóg posłał do tego letniego zboru adwentowego w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku dwóch posłów, a to Wagonera i Jonesa. I przez nich przekazał wspaniałe poselstwo o usprawiedliwieniu z wiary, które miało spowodować usunięcie ducha laodycejskiego i wylanie deszczu wieczornego. Niestety, ze smutkiem musimy stwierdzić, że poselstwo to, tak jak poselstwo siostry White z tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego roku, nie zostało przyjęte przez Kościół. Jeszcze później, bo w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, przez braci Wielanda i Shorta Pan Bóg jeszcze raz usiłuje obudzić Kościół adwentowy z letargu laodycejskiej choroby. Jednak nadaremnie. A więc, jak już wyżej powiedzieliśmy, Kościół adwentowy i wszystkie jego pokrewne odłamy po dzień dzisiejszy nie uwolniły się od tego stanu. Dowodem tego jest, że wszyscy włącznie z naszym wielkim zborem czekają na wylanie Ducha Świętego. Wiemy jednak, że tego nigdy nie doczekamy się, będąc w duchowym stanie Laodycji. To jest niemożliwe. <clears throat> Dlatego do nas, słuchających tego poselstwa, płynie napomnienie, abyśmy starannie strzegli się, by nie popełnić tego samego wielkiego błędu. Jako adwentyści przeszliśmy przez wielki kryzys, a szczególnie dotyczący budowania struktur organizacyjnych. Powstali ludzie, którzy zdecydowanie postanowili uformować ludzkie struktury organizacyjne. Oni chcieli, aby wśród nas na miejscu Boga panował człowiek nad człowiekiem. Musimy uważać, abyśmy nie zeszli z tej drogi Bożej, gdyż czas próby przybliża się nieuchronnie, a my będziemy kuszeni do pójścia łatwiejszą drogą. Dlatego musimy otwarcie i ze szczerością upewnić się, czy każde poselstwo, które słyszymy, jest naszym życiowym doświadczeniem, czyli czy praktycznie stosujemy je w życiu. Nie wystarcza tylko je wysłuchać. Wróciwszy do domu, musimy je stosować w naszym osobistym życiu. Otwórzmy teraz Ewangelię Mateusza, siódmy rozdział, dwudziesty czwarty wiersz. I tam czytajmy rady Jezusa skierowane do nas z przemówienia wygłoszonego na Górze Błogosławienia. Cytuję. Każdy więc, kto słucha tych słów moich i wykonuje je, będzie przyrównany do męża mądrego, który zbudował dom swój na opoce. Zwróćcie proszę uwagę na słowa kto słucha i wykonuje. Taki człowiek będzie tak mocny, że oprze się wszelkim burzom. Inna grupa ludzi jest opisana w dwudziestym szóstym wierszu. Ona słucha słów Bożych, lecz nie wykonuje ich. Chrystus porównuje ich z głupim człowiekiem, który buduje swój dom na piasku. W czasie dobrej pogody, gdy słońce świeci, oba budynki wydają się, że pewnie stoją. Dom na piasku wydaje się nawet o wiele przyjemniejszy i bardziej przytulniejszy. Łatwiejszy do niego dostęp, gdyż nie trzeba wspinać się doń po twardych, skalnych stopniach. Jednak gdy nastanie burza, dom na skale stoi pewnie, podczas gdy ten na piasku upadnie.
Po tym, jak otrzymaliśmy od Boga te wielkie poselstwa, rozważajmy je szczegółowo w domu, aby one stały się dla nas żywymi, osobistymi doświadczeniami. Burza nadchodzi, a ona będzie straszną. Kiedy nadejdzie, ogarnie nas niewysłowiony żal, że naszą przeszłość nie spędziliśmy na lepszym i gruntowniejszym przygotowaniu się. Oby ten czas nie zaskoczył nas nieprzygotowanych. To tyle, drodzy, tytułem wstępu. Dziękuję za to wysłuchanie i zakończmy to studium modlitwą. Łaskawy nasz dobroczyńco, Panie Boże i Ojcze, dziękujemy Ci z całego serca za możliwość wysłuchania tego poselstwa. Dziękujemy Ci za wszelkie rady, które nam udzielasz za pośrednictwem Biblii, jak i ducha proroctwa. Łaskawy Ojcze, prosimy, aby Duch Święty, który jest jedynym nauczycielem na tej ziemi praw Twoich, aby obdarzył nas mądrością, byśmy mogli przyswoić sobie te nauki. O to Cię prosimy za wszystko teraz dziękując w drogim imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję i zapraszam na kolejny wykład.